Boże, jakby moja dziewczyna się dowiedziała, że ja gram w takie coś, ja bym nie miał łatwego życia. I mam nadzieję, że tego odcinka udaje się nie zobaczyć, naprawdę. Także serdecznie ciebie nie zapraszam do oglądania tego odcinka, jeżeli już to włączyłaś. Dzień dobry YouTube! Witam wszystkich bardzo serdecznie po dwumiesięcznej, w sumie teraz chyba trzymiesięcznej nieobecności, albowiem kilka spraw mnie em, niestety zatrzymało. Po pierwsze, y, komputer, przejrzałem każdą część, bo coś się zepsuło, nie miałem w ogóle pojęcia co, rozprułem cały komputer, cały system, nie znalazłem nic. No i w sumie okazało się, że nie trzeba było pruć komputera, bo wystarczyło zmienić zasilacz. Hello haters! Guess who's back? On YouTube.
Didn't even get to cross.
Ale nie owijając w bawełnę, jestem teraz z wami, zacząłem nagrywać i mówię, że na moim kanale szykuje się zmiana. Mianowicie, nie tylko gameplaye będą się pojawiały z y, jakiś tam F N A, FNAF coś tam, FNAF, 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 a inne gry też będą, ale do tego będą dochodziły vlogi. Tak, postanowiłem przerzucić się, albowiem mam taką ochotę i chciałem spróbować swoich sił jako vloger i mam nadzieję, że ciepło przyjmiecie mnie jako nie tylko gamera, trochę streamera też, bo streamowałem, ale jako y, vlogera. No i już oczywiście hejty lecą, no gimnazjum hejtują, o Boże, będzie vlogi nagrywał, hehe, ale będzie beka. Dostałem kiedyś takie pytanie, co ty i twoi widzowie sądzicie o twoich hejterach? Jakby to ładnie w słowa ująć.
My mamy wyjebane na nich, kosy hajs.
Tak bym to ujął. Co się pozmieniało przez te dwa miesiące, no to może wam trochę tak skrócę. No w sumie trochę pobalowałem, trochę potańczyłem, yy, nowych znajomości poznajdowałem trochę też nowe, nowi koledzy, nowe koleżanki, bo to wiadomo. Yy, trochę się gdzieś było, pojeździło się, yy, dziewczynę sobie znalazłem.
Co kurwa?
Tak, kurwa.
O kurwa!
A co najlepsze? Też jest youtuberką.
O kurwa!
A dokładnie zajmuje się kręceniem vlogów, także możecie się spodziewać, że nie będę gościł sam na moich vlogach. Czym dzisiaj się zajmiemy? Five Nights at Anime dwa, czyli gra, która... No, standardowo Five Nights at Freddy's, yy, tyle że stworzona przez jakiegoś yy, chyba maniaka anime, który bardzo lubi... Yy, zobaczmy, może akurat przypadnie nam do gustu. Gra ma glitch, od razu mówię, jeżeli zakładamy maskę w postaci majteczek jakiejś dziewczyny, to jej nie widać, ale ona tam jest y, według gry i my jej nie widzimy, ale ona jest. Tutaj się pali na zielono i teraz mamy ją za założoną. I nic nam nie grozi. Tak jak maska, wiadomo, w... maska u No, Five Nights at Freddy's dwa. Nie wiedzieć czemu czasem też wysiada światło, tak właśnie jak teraz nie można po środku świecić, ale z tego co wiem, to w pierwszej nocy nic nie będzie. Spójrzcie na te animatroniki, no czy one, czy one nie są cudowne? Te kolory po prostu, to, te, te kreski, te, te włosy, te metalowe części, te detale. Um, widzicie, jakie one są, no, duże, yy, fajne, yy, okrągłe, yy, miłe dotyku, puszyste. No jednym słowem są takie... Ale zajmijmy się może raczej mm, grą, także oblećmy wszystkie pokoje, żeby wam zaprezentować, zaprezentować co tu jest. Tutaj jest um, Springtrap chyba, tak, to jest Springtrap. E, Tutaj mamy Foxy'ego, z tej strony czasem chyba też Mangle wybiega, tak mi się zdaje, bo czytałem, że to oni obydwaj, obydwoje są w Pirate Cove. Nie, tu jest, aha, e, Mangle Cove i Pirate Cove. Tutaj jest Foxy. Tutaj, o, Foxyaczek jest, no, o, można na niego klikać i on... Easter egg. I tu jest Mangle, aha, o właśnie, tu jest Mangle, tu jest Mangle, źle powiedziałem wcześniej, przepraszam za błąd. Um, aha, i już nam gdzieś Bonnie uciekła, gdzie jest Bonnie? Już jest w wentylach, o matko. Właśnie, i tu jest kolejny glitch, kolejny glitch to jest, że... Że jeżeli już wejdziemy w tryb kamery, to niestety trudno jest z niego wyjść, bo mm, takiego właśnie paska nie ma na dole. Nie, wi- nie wiadomo w co, w co trzeba najechać, tutaj widzicie dokładnie, żeby to się zdjęło. To jest jeden, jeden moim zdaniem minus tej gry właśnie. Jeszcze jakieś inne glitche dałoby się tak w sumie ym, ogarnąć, tak? Wszystko by było dobrze. No hej mała, co? Lubisz w pizzerii na stole? Nie chcesz, to ja ci pokażę parę fajnych sztuczek. O, chyba, chyba ją skusiłem, bo właśnie do mnie idzie. Właśnie gdyby nie ta kamera, która tak naprawdę najbardziej utrudnia grę, to wszystko byłoby dość, dość dobrze. Jeszcze te brak <laughs> majtek na głowie dał i ten brak światła dałby się wytrzymać. Choć nie, tylko majtki da się wytrzymać, bo z braku światła też nie wytrzymamy, bo w sumie po środku coś może iść. Ale to, to nic dziwnego, gra jest nowa, gra jest świeża i to normalne, że jest zglitchowana. Tak właśnie po to została wydana gra, żeby została oceniona i wszystkie błędy zauważalne, jakie... Nie no, wracaj, wracaj! Wracaj, chyba ją spłoszyłem. Wszystkie, wszystkie błędy, dobra, to jest ten w pokoju, na, w pizzerii na stole, jakie właśnie są zauważalne, oczywiście prosił, żeby mu zgłaszać, tak więc... Yy, tak więc yy, zgłoszę mu, napiszę mu po, po zakończeniu gry. Czy gdzie ona jest? Dobra, słuchajcie. W ogóle jakiś Pikachu, co to...
Ooh. Mmm.
Mm. Także już widzieliśmy jumpscare. W sumie to chyba nawet wam powiem, że czekałem na ten jumpscare. Na... Czekałem na ten jumpscare, doprawdy, naprawdę.
Majtasy na głowie i dalej nie możemy świecić. No dobra, trudno. Z tego co wiem, w pierwszej nocy nic nie będzie po środku szło. W następnych grach to się ogarnie, chyba że zdążę zaktualizować po tym, jak mu wpis zrobię. Wtedy... Wtedy ogarnię właśnie ten błąd. Ale najbardziej mnie wkurza ta kamera, także tutaj trzeba gdzieś klikać po bokach, czy gdzieś nie wiadomo gdzie. O właśnie. Tak randomowo w sumie się zmienia. A to trzeba na, na szybko, na czas. Ej, tu jest taki fajny balon, bo... Balon Girl. Ej, wcześniej nie widziałem w sumie.
Ha! Gej!
Ej, czekajcie, czy... Czy ta Balon Girl jest tam, gdzie... Patrzcie, jest! Nie, wracaj tutaj. Balon Girl. No wracaj tu! Jest, stoi. Jakby tak ona mnie jumpscarowała. Jak ona by mnie jumpscarowała, to... Że, że tak się wyrażę, nie, niewygodnie by mi na krześle się siedziało. Aha, idzie do mnie, idzie, nie. Ale teraz nie, teraz się ogarniamy. Nie ma żadnego jumpscare'u. Back for more, wracaj po, wracaj po więcej. No jakbym był w takiej pizzerii, to pewnie, żebym wracał. Ale ta ba Balon Girl naprawdę. Swoją drogą, no z jednej strony fajnie, tak, mm, panowie. Panowie. Bo, że zacna gra, mm, ach, tak. Mi się też bardzo podoba. Ale tak jeśli by na przykład spojrzeć na to z drugiej strony, to... Co za chory maniak tworzy taką grę? No chyba naprawdę mam problemy osobiste. Albo długo nie, nie może... Nie wiem. Długo może nie robił czego trzeba i musiał się jakoś wyżyć. O, dobra. Już nam nic nie zrobisz. Mi się zdaje, że to są fanarty widzów właśnie jakieś z pierwszej części, która mi niestety nie chce pójść na kompie. To właśnie, to są jakieś fanarty po prostu przylepione do gry. O, dobra. Piratkow, Foxy jest. Ale czy to są właściwie dwa razy Foxy? Jest po prawej i po lewej. Mangle, Mangle tutaj tam siedzi. Chica... Y o kurde, ty te znowu. Patrz, chciałem mnie zaskoczyć znowu. Aha, nie, ja się nie dam. Ja się nie dam. Wracaj po więcej. No ja bym z chęcią wrócił. Patrzę, czy mi... Czy mi energia z tych... Czy mi energia z gaci nie ucieknie, ale nie ucieka. Ale ta Balon Girl to jest naprawdę... O, coś się dzieje. Co tu się dzieje? Aha. I tu się coś, coś się dzieje. Chyba przychodzi do mnie właśnie... Um, z wentach, tak, jest w wentach. No kurde, nie da się... Nie da się... Samolubie popatrzeć na inne animatroniki, tylko całą uwagę na siebie zwracasz, no. Spokojnie, ciebie też bardzo lubię, ale chciałbym patrzeć też na inne animatroniki.
Dobra. Gdzie ona jest teraz? Zostaniemy w Balloon Girl. To jest moja... Bo to jest nowa moja ulubienica, Balloon Girl. Balloon Girl. O, zobaczcie. Jaka ładna Balloon Girl. Pikachu! Pikachu! Pikachu. Tutaj widzę, że są w ogóle jakieś... Yy... Nie, tutaj ich nie ma, gdzie ona jest? Tutaj jest, dobra, okej. Są jakieś właśnie z innych jest Pikachu, jest z Dragon Ba-, z Dragon Balla. To są też jakieś pacynki z jakiejś chyba anime. Tak ciekawi, kurczę. O, tam jest Mangle właśnie, no tutaj ta wielka Mangle i jej wielkie walory. <laughs> Nie. O, dobra, majteczki. Mamy majteczki na głowie i nic nam nie grozi. Boże, jakby moja dziewczyna się dowiedziała, że ja gram w takie coś, ja bym nie miał łatwego życia. I mam nadzieję, że tego odcinka udaje się nie zobaczyć, naprawdę. Także serdecznie ciebie nie zapraszam do oglądania tego odcinka, jeżeli już to włączyłaś. Dobra, dobra, o, o, idzie do wentów, idzie do mnie, idzie do mnie. Ona tu jest, ona tutaj jest, ja wiem, że ona tutaj... Nie, nie ma jej. Teraz idzie do mnie. Ona tu jest. I macha dla mnie, bo dobrze to wie, że lubię to. I w folderze schow ją. Co za chora gra! Ale naprawdę, gratulacje dla kogoś takiego. Gra jest naprawdę bardzo fajna. Mnie, m-, dla mnie osobiście mi się gra bardzo podoba. Jest bardzo fajna. Gdyby nie było jeszcze glitchu, to by było bardziej jeszcze, naprawdę już. Teraz już w ogóle bardzo ją lubię, ale jeśli by nie było błędów, to już w ogóle byłbym napra-, naprawdę bardzo przekonany do tej gry. Może nawet zrobię z niej serię, bo to w sumie jest taki odcinek bardziej informacyjny, a gra, y, po prostu jakaś tam jakąkolwiek wybrałem, żeby był podkład, właśnie pod moje informacje. Czemu mi nie było dwa miesiące i w ogóle, no i możemy chyba w sumie już zacząć zaraz kończyć, bo jest piąta A M, jakieś ostateczne informacje. Jeżeli chcecie, żebym zrobił z tego serię, to, y, to piszcie w komentarzu, jeśli nie, to zajmę się po prostu inną grą, tak? No, wynocha. Jeszcze raz sobie poproszę na Balloon Boya, bo zaraz koniec. Znaczy na Balloon Girl. Naprawdę, jeśli chodzi o obróbkę graficzną, to jest bardzo, bardzo dokładnie i fajnie zrobione, bardzo mi się podoba. Znaczy teraz już na poważnie, że nawet te detale cycków są bardzo dobrze zrobione, są dopracowane, widać. Jest naprawdę wszystko bardzo dopracowane, jest obrobione graficznie. Yy, wszystko mi się bardzo, bardzo podoba. Co się stało? O, dobra. O, piąta je. No i proszę bardzo, wygraliśmy. Aha, czyli serii sobie raczej nie zrobimy, bo to była jakaś wersja testowa. Ale póki co to dam jeszcze to info o tym, żeby naprawił po prostu to z tymi kamerami, z majtkami i ze światłem po środku em, sali, tak więc e, Widzimy się w następnych odcinkach, może uda mi się nakręcić jakiegoś vloga, może uda mi się właśnie zaprezentować, pokazać się wam i zobaczyć, jak wy mnie przyjmiecie jako y, vlogera. Y, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Tutaj zaraz zejdzie jakieś intro, co prawda nie wiem, czy jakieś nowe, czy jakieś stare jeszcze uda mi się wygrzebać, ale w każdym razie dziękuję za oglądanie, zapraszam do oglądania innych moich odcinków. No i... BUM! O Boże, ale ze mnie śmieszek.
I'm living life in the fast lane, moving at the speed of life, and I can't slow down. Only got a gallon in the gas tank, but I'm almost at the finish line, so I can't stop now. I don't really know where I'm headed, just enjoying the ride. Just gonna roll till I drop and ride till I die. I'm living life in the fast lane, living life in the fast.